Pyszne i ekspresowe oponki jogurtowe. Przygotujecie je z łatwością. Można podać je z lukrem, rozpuszczoną czekoladą lub po prostu posypane cukrem pudrem. Mają jedną wadę. Szybko znikają. Po szczegóły zapraszam na mojego bloga talerzpokus.tv. Na stolnicę przesiewam mąkę. Dodaję łyżeczkę proszku do pieczenia i cukier. Dokładnie łączę suche składniki. Teraz dodaję jogurt, jajka i łyżeczkę spirytusu. Ciasto wyrabiam rękami na jednolitą masę. Kiedy ciasto jest wyrobione, stolnicę podsypuję mąką i rozwałkowuję ciasto na grubość około 1 cm. Teraz szklanką wycinam w cieście większe kółka, a w ich środku kieliszkiem wycinam mniejsze. W garnku rozgrzewam dużą ilość oleju i kiedy jest już rozgrzany, wrzucam oponki. Smażę je na złoty kolor. W trakcie smażenia oczywiście obracam na drugą stronę. Usmażone oponki odsączam z nadmiaru tłuszczu na papierowym ręczniku. Są naprawdę pyszne, zwłaszcza ciepłe. Po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was serdecznie na mojego bloga www.talerzpokus.tv.